Ciąg dalszy. Topiarka kułakowa ukraińska. Załadowana już woskiem i zboinami do końca. Wkładamy to. <clears throat> A, przepraszam, jeszcze to. I mechanizm. Teraz to wstawiamy do naczynia, gdzie jest grzałka. O. Tak to wygląda. Topiarka parowa kułakowa, zakupiona na OLX-ie, pochodzi z Ukrainy. Jakby kto chciał namiary, proszę bardzo, pokazuję numer telefonu. Dolewamy wody. Za mało wody, z tego co patrzę. Dobra, potem pokażę wam efekt, ile wosku wytopiłem. Jak na razie dziękuję za uwagę.